Miejsce numer jeden. M cztery A jeden. To karabinek automatyczny będący rozwinięciem legendarnego karabinu M szesnaście, zaprojektowany z myślą o większej kompaktowości i wszechstronności na współczesnym polu walki. Jest to standardowa broń indywidualna amerykańskiej piechoty, szeroko stosowana w armii, Korpusie Piechoty Morskiej, siłach specjalnych i innych formacjach sił zbrojnych U S A oraz w wielu armiach sojuszniczych. Karabinek został wprowadzony do służby w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku i od tego czasu przeszedł liczne modernizacje, stając się jednym z najbardziej rozpoznawalnych i niezawodnych karabinów wojskowych na świecie. M cztery A jeden działa na zasadzie odprowadzania gazów przez rurkę bez tłoka, tak zwane direct impingement, z zamkiem obrotowym. To rozwiązanie, choć bardziej wrażliwe na zabrudzenia niż układy tłokowe, pozwala na większą celność i mniejszą masę broni. M cztery A jeden jest zasilany nabojem pięć przecinek pięćdziesiąt sześć na czterdzieści pięć milimetrów NATO, który cechuje się niskim odrzutem, wysoką prędkością wylotową i dobrą celnością na dystansach do pięciuset metrów.